Stań się szczuplejsza, bardziej seksowna i bardziej atrakcyjna dzięki Idealica. W dziewięćdziesiąt procent przypadków nadwaga jest bezpośrednim wynikiem żywienia w sposób sprzeczny z naturą człowieka. Produkty, które kupujemy w sklepach, zawierają sztuczne środki konserwujące, aromaty i barwniki. Te substancje chemiczne wywołują problemy z trawieniem, prowadzą do gromadzenia się tłuszczu i odkładania zbędnych produktów przemiany materii w organizmie. Naturalny kompleks witamin jest zdecydowanie skuteczniejszy i bezpieczniejszy niż chemiczne substancje. Połączenie Połączenie wyciąg z karczocha, forskoliny i pektyny jabłkowej można nazwać prawdziwym darem dla wszystkich odchudzających się, ponieważ oczyszcza organizm z toksyn, usprawnia metabolizm. Możesz teraz zmienić swoje życie. Dietetycy powiedzą Ci, że najlepszym sposobem, aby schudnąć, jest spożywać mniej kalorii i ćwiczyć trzy do czterech razy w tygodniu, ale dla większości ludzi warunki te nie są możliwe. Siedziałeś również na diecie i ćwiczyłeś, ale nie pozbyłeś się nadwagi? W takim razie Idealica jest tym, czego potrzebujesz.